Jak wygląda u Was e, analityka tego procesu właśnie ofertowania? W, bo ja cały czas patrzę tutaj oczami naszego klienta, który powinien to wszystko analizować, powinien e, analizować, czy te oferty w ogóle się otwierają, czyli open rate, e, powinien analizować, czy w ogóle ludzie przechodzą na stronę oferty, czy, czy ją otworzyli, czy nie.
Hmm? Jasne. No i to jest dokładnie też y, u nas ta optymalizacja, no bo my możemy optymalizować tą ofertę właśnie poprzez zmianę jej wyglądu i elementów. Pierwszym parametrem jest w ogóle to, że wysyłamy oferty do klienta, czyli widzimy, że nasz zespół sprzedażowy w C R M-ie wysłał, przygotował pięćdziesiąt ofert, a tylko trzydzieści wysłał. Pytam dlaczego, tak? No bo też mogą być tego typu sytuacje, że to nie poszło do, do klienta. Drugi element to jest to, czy oferta w ogóle została otwarta przez klienta i w jakim czasie. Czyli ja widzę, że z linka klienckiego, który jest y, również podany w systemie, mieliśmy do czynienia z jednym, dwoma, pięcioma, dziesięcioma kliknięciami, co oznacza, że klient to otworzył.